Jesień to okres, w którym dzieci częściej chorują. Jak więc wzmocnić ich odporność? Pokażemy Państwu trzy sposoby pochodzące z różnych krajów. Na początek wietnamski sposób.
Mam tylko jedno dziecko i już dziewięć lat ma. I to moja córka. Ma na imię Jessica. Mamy różne sposoby tam, żeby zwiększać odporność u nich. Jajko gotować na twardo, wyjmować żółtko, zostawić tylko część białą i wrzucać tą monetę do środka i potem chustką pokrywamy i też smaruję. To też bardzo dobrze pomoże.
Innym sposobem z Wietnamu są herbatki z surowego imbiru oraz z suszonego ryżu. Za to w Japonii modne są shinrin-yoku, czyli kąpiele leśne. Polega to na wdychaniu świeżego powietrza. Taka terapia ma wzmacniać organizm. A jak to robią w Norwegii?
Zajmuję się w Norwegii od jedenastu lat pilnowaniem dzieci. Pracuję w tak zwanym zielonym przedszkolu jeden trzy. Łapanie odporności zaczyna się od bardzo wczesnych lat. Właściwie od początku, kiedy dziecko się rodzi. Bardzo dużą rolę odgrywa od wczesnych, wczesnych lat tram. Mnie szokowało, kiedy przy minus dziesięciu stopniach wyprowadzaliśmy dzieci roczne, półtoraroczne do trzech lat, które po prostu są wystawiane w wózkach na zewnątrz i śpią. To był dla mnie olbrzymi szok, no ale rzeczywiście coś w tym jest, bo dzieci nie chorują.
Także w Polsce mamy wiele naturalnych sposobów wzmacniających odporność.
Ślepo wierzyłam w tą konwencjonalną medycynę, jednak mnie zawiodła, bo moje dzieci były bez przerwy chore. I jak Diana miała pięć lat mniej więcej, spotkałam taką starszą panią profesor. Powiedziała mi o jeżówce. Jeżówka jest znana ogólnie pod nazwą Echinacea. Jeżeli to jest ziele, czyli y, płatki, y, łyżka na szklankę zim-, na dwieście mililitrów zimnej wody, po czym gotujemy to przez trzy minuty. A jeżeli używamy kłącza, to y, łyżeczka. Pijemy jak najbardziej gorące, to się da wypić. Ale jak już coś się dzieje, czyli przychodzi jesień, przemoczymy dziecko, profilaktycznie można to podać.